Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Remember Me. Dotarliśmy do takiego placu, jak wiecie, coś tutaj na pewno będzie na nas czyhać, zaraz się dowiemy tego.
Look at her, so eager to snuff out a new era of enlightenment. She would have us continue to live in these dark ages of individualism. Go, my children! Share with her my dream!
O, już przybyły, widzę, posiłki. Czekajcie, czekajcie, na pewno tu będzie troszeczkę tych przeciwników. Myślę, że póki ci są tacy słabi, dobrze by było mm, uzupełnić sobie te paski tej energii, żebyśmy mieli moc.
My work is the future.
Bo może za chwilę wyleźć troszeczkę więcej przeciwników i pewnie potężniejszych.
I am the future!
Życie mamy pełne, to jest dobrze. No okej, tego mamy z głowy. Został tylko ten z tarczą. Czekajcie, tarczę oczywiście rozwalimy. Spróbuję z tego, tego, tego troszeczkę w niego postrzelać, a jak nie, no to spróbujemy Flash y, Regen.
This was Charles's dream!
O ja pierdzielę, masakra. Trzy kreski od razu nam zżarło. Poczekajcie. Jeszcze tak jak atakuje. Aj, kurde. To odnawiam tyle samo, ile uderzyłem. No tak może jakoś pomału go wykończę.
This was Charles's dream!
Tam to zostawię sobie na później, bo może być na pewno nam potrzebne. Okej, o właśnie, widzicie. <laughs> Ha. Co by tu użyć na nich?
Don't kill her!
A nie, to są ci zwykli, czekajcie.
I want to taste her mind!
Na nich mogę sobie jeszcze troszeczkę podleczyć życia.
This was Charles's dream!
No i fajnie, mamy życie pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, nie udało się.
Kurde. Niepotrzebnie, niepotrzebnie się bawię.
You are an anachronism, memory hunter!
No łap go, łap go. Ale fajnie, jednego mamy z głowy. Ile mam życia? Pełne. Dobrze. No i zaraz będzie po tym.
Individualism is obsolete!
Fajnie, mamy go z głowy. O kurczę, kolejni. Na dodatek jeszcze te bestie.
Her mind no longer interests me.
Fuck. Dwóch elektrycznych.
I want her blood.
Zajebiście, jeszcze mi tutaj jakoś widzę, że...
Kill her! Smash her!
Czemu mi się moce zrestartowały? Miałem pełne.
You are an anachronism, memory hunter!
Czy tutaj było jakieś wyładowanie? Chyba tak. Kurczę, jeden pasek taki zabiera. Takie pchnięcie. Nie jest dobrze. Będę musiał, wiecie co, czekać, aż mi się uzupełni. Kurwa mać, no. No mogę tak jeszcze walczyć. Troszeczkę schodzi tam życie, ale też odnawiam sobie, wiecie, tam dużej straty takiej nie ma.
Collective
trzydzieści siedem sekund.
individualism is obsolete!
Prawie trzy paski są, no. Nie jest źle, ale nie jest też <laughs> jakoś zajebiście fajnie. Kurde, ale żebym się teraz wjebał. Niepotrzebne to było, niepotrzebne z mojej strony. Mamy zaraz, czekajcie. Jest, są moce. E, bomba logiczna, weźmy to. Okej, troszeczkę usz-, uszkodziłem ich. Teraz tak, co by tu było dobre. Myślę, że Sensen Dos też by się tu sprawdził. Tam mamy przeciążenie.
You are an anachronism, memory hunter!
Oj, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, kurczę, chyba troszeczkę źle to zrobiłem. Ja pierdolę, jestem na jednego hita. Fuck, kurwa mać, no nie jest dobrze, nie jest dobrze, a tu jeszcze sto pięćdziesiąt sekund.
This was Charles's dream!
No jakbym tego wykończył, on tam już troszeczkę poharatany jest. Ale nie wiem, czy prędzej z siebie. <laughs> Z siebie nie wykończę tym tym.
Of collective force!
Dawaj, dawaj. Okej, poszedł, fajnie. Ale ci kurczę nadal... Nadal są kurczę niewrażliwi. Na, niewrażliwi. Natomiast czekajcie, mamy troszeczkę tutaj mocy. Co by tu użyć na nich? Co by było dobre? Sensem kamuflażu jednego bym wykończył w ten sposób. Od tyłu. Tamten drugi wtedy powinien stracić całą moc, całą tą osłonę. Chyba tak, chyba stracił. Teraz, żebym nie zjebał i troszeczkę się na nim
You are an anachronism, Memory Hunter!
podleczył, to by było dobrze. O, fajnie, zobaczcie, troszeczkę wróciło nam zdrowie. No, jest dobrze, jest dobrze. Czekaj. Fajnie, mamy prawie pełne. Weźmy teraz go, wykończmy. No i fajnie, jakoś się udało. Kurczę, masakra.
No one can stop me from finishing my work. And you, hunter of memories, you will no longer... Huh? Oh. <laughs> No. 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 Oh.
Cel ukończony, wytrop kłada. E, Okej, dobra. Gdzieś tutaj musimy zejść teraz. Fajnie, mamy troszeczkę spokoju. I co, na drugą stronę skacz. Okej, jest. Co, zaskoczymy? No, jesteśmy. Mamy bada.
Bad! It's Nilin. Can you hear me? We'll get you out of here.
Quaid. He's out of my head. Thank you.
Yes. Thank you, Memory Hunter. Thank you for opening the doors.
Johnny Greenteeth.
You weren't just the subject of an experiment, were you? Doctor Green.
So empty. So true. The past is a foreign country.
I'll see that everyone learns what was done to you here.
We were monsters, but at least we were free. He wanted to turn us into his slaves.
Quaid is dead. It's over now.
Code Black authentication accepted. Auto-destruct sequence initiated.
Yes, it's over. Sebastian has paid. Now it's your turn, Memory Hunter. Then it'll be mine. All of this horror will be forgotten in the flames!
Okej, chyba nas czeka tutaj walka z Green Teethem.
Eat her!
Fuck. No, dawaj. Aha, życie mamy pełne. Mieliśmy przed chwilą.
The faceless death. Scratch, rip.
Uciekaj, uciekaj. Kurczę, no.
I see you.
Uciekaj, dobra, jest, jest, okej.
Unspoken death.
Pełne życie, uciekaj. Dobra, myślę, że czekajcie, co tu będzie? Sensen dos dobry na nich wszystkich.
Hidden.
Idź do Green Teetha.
Veil of death.
Pięknie, pięknie.
The faceless death.
Uwaga, coś się dzieje. Kurczę, dawaj, dawaj.
The Hydra will be victorious!
Aha, kolejni, no dobra. Nie wiem, kurczę, czy mam po prostu, wiecie, jego atakować, czy co, ale jest ciężko do niego dojść. On tu znika nam cały czas.
Kiss our legion blind. Death is our...
Będę musiał chyba korzystać z mocy, tylko na razie to jest troszeczkę utrudnione ze względu na tych kolesi. Czekajcie. Y, X, Y, X, Y. To jak wykonamy całe, no to będziemy mieli.
Tą kombinację. Tylko nie wiem, czy się uda. Tu z nimi raczej nie bardzo. Może wiecie co, zmienimy sobie troszeczkę to, żebyśmy mieli od razu. Y nam jest potrzebny. No i X też możemy dać tutaj, czekajcie. To. O właśnie, w ten sposób zróbmy. Trochę nam się tutaj zrobiło. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Rdzewie w kawałkach to nie sens kamuflażu. Nie, inaczej zrobimy.
Hidden threats. The high...
Jeszcze raz.
Doubt. The faceless
Muszę, kurczę, wiecie, Sensen D O S mieć. Znajdź sposób, by uniemożliwić teleportację Johnemu Greenteethowi, ale jak?
Unspoken death.
Zaraz, podlecz się. No, co jest?
Hidden threats.
Kurde, no co jest? Nie mogę w ogóle wykonać tego, co chcę. O, teraz się udało. Czekajcie, trochę mam mało życia. Ja pierdolę, ale mnie sieknął teraz. Okej, na razie troszeczkę podsze-, podeszło te życie. Fajnie.
Unspoken death.
Okej, pomału. Co on tam kombinuje znowu?
Enjoy yourselves!
Najpierw jak się podleczę całkowicie. Albo i nie, bo czekajcie, coś tu się dzieje. Dobra, ładna seryjka teraz idzie tutaj. No, oberwał ładnie. My się jeszcze podleczymy i... O, mamy pełne, zajebiście.
Hidden threats.
Call upon her as Death the Savior. Veil of doubt.
No, no ten Sensendos tutaj chyba najbardziej się nadaje do tej walki.
Their faceless death.
Tylko jeszcze troszeczkę muszę sobie go podładować. O, kurczę, ale mnie teraz zaskoczył.
I see you. Unspoken.
Dobra, jeszcze dwanaście sekund.
Hidden.
No i mamy, mamy go. Czekajcie.
In his name.
No i fajnie, teraz tylko tak. Sensen Furii. I walimy, walimy ile wlezie. Jest, mamy. Wykończ. No, dawaj, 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 dawaj. Nilin. Okej, chyba mamy go z głowy.
Nilin, Johnny has ordered the destruction of the laboratories. Everything's going to blow. You need to leave.
Ucieknij z budynku. Którędy, którędy? Tutaj mamy coś, struktura panelu. No to lecimy, lecimy. Udało nam się Greenteetha pokonać. Troszeczkę Bat nam w tym pomógł. E, czekajcie, tu chyba było coś. Nie, nic tu nie ma, ale... No nie gadaj, że tu kurczę był ten Mnesis. Czyli w innym kierunku całkiem mamy iść. Jak zaraz nie zdążę, to będzie masakra. Szkatułka. Tutaj coś jest. Cel ukończony.
The fog of La Bastille has been lifted from me. I can see clearly now. Memorize, Sensen, the Leapers, these horrible secret experiments, it's all connected. I feel compelled to puncture this false utopia and rip it apart. I must find the conception cube at the heart of Charles Cartier Wells's Monopolis. That's where the Sensen curse is kept. Warm and nurtured, immersed in the cobalt glow of the Memorize central servers. Nothing will stop me from accomplishing this. Not the murderous machines, not the yabbering leapers, not the father I cannot recollect.
Make Memorize implode, so the world forgets, right down to Cartier Wells' name. We're gonna drink a toast to David when this is all over.
Thank you, Olga.
Wow, what a recruit. I should have got you to enlist her earlier. Okay, let's focus. You need to find and access the central security post in Nemopolis.
Okej, wiecie co, w tym miejscu sobie skończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejne już niedługo. Na razie, cześć!